Cześć, witajcie, z tej strony Poprawny Polak, a to kolejny odcinek z mojej serii Hypixel Blitz Survival Games. W dzisiejszym odcinku zagrałem sobie kolejną klasą postaci. W poprzednim byliśmy Knightem i muszę wam powiedzieć, że straszna ze mnie jest ciapa, ponieważ zapomniałem w ogóle zobaczyć, jakie premie daje Knight i nie mogę w związku z tym się na temat tej klasy za bardzo wypowiedzieć, bo po prostu nie pamiętam, co dostałem, będąc Knight, w sensie za bycie Knightem. Dzisiaj weźmiemy sobie klasę postaci Scout, no i jak ona jest opisana? Jest opisana Keep Running i być może, nie wiem, będziemy mieli ciągły sprint, być może nie będziemy tracili punktów głodu za bieganie, być może będziemy mieli szybszy sprint. <clears throat> Nie wiem, nie mam za bardzo innych pomysłów. Myślę, że to będzie coś związane z bieganiem, ale niekoniecznie. Zobaczymy. Może będziemy po prostu szybsi i biegając, i chodząc. W sensie i sprintując, i nie sprintując. Tak czy inaczej, być może przekonamy się już za minutę, być może okaże się, że jest to dosyć tajemnicze i nie będę w stanie tak po prostu zgadnąć, co się stało. No ale dobra, jedziemy. Tym razem nie zapomniałem o tym, żeby rzucić się do skrzyń, chociaż nie zmienia to faktu, że nie trafiłem w ogóle w przedmioty na początku. Dobra. Czas uciekać. Mam ze sobą żelazne buty, fajnie. I generalnie rzecz biorąc, chwilowo widzę, że sporo graczy mnie goni, chwilowo widzę też, że gdzieś spadłem przypadkiem. O, i znalazłem skrzynię. Zobaczcie, głupi ma szczęście. Okej, a więc mam już coś, co posłuży mi za broń, jest to siekiera. Mam butelkę enchantingu, która... Co ona mi da? Ej, naprawdę, co ona mi da? Nie rozumiem w ogóle jej zastosowania tutaj w tym przypadku. Teraz, czy mogę zejść na dół, nie zabijając się? No, nie wiem, nie byłbym pewien. Spróbujemy wrócić w takim razie na górę. Normalnie. <clears throat> No i biegniemy sobie dalej. Mam wrażenie, że jestem naprawdę faktycznie sporo szybszy niż normalnie. O, zobaczmy. No, napisali mi tylko tyle, że dostałem zestaw skauta. Dostałem piórko, a dwie mikstury szybkości po prostu. Tak to wygląda. Przy tej skrzyni już ktoś był, bo zostało w niej tylko zgniłe mięso, które sam nie wiem, po co zebrałem, no ale trudno. I zdaje mi się, że nie mogę już wrócić na górę z tego miejsca. Zeskoczymy sobie na dół, bo nie wiem, czy widzicie, ale tutaj jest gracz, moi drodzy. Tu jest gracz, który może dać mi cenne przedmioty. O, kompas. Okej. Ciekawe. Gdzie też się podział ten gracz, bo jeśli go szybko nie znajdę, to skończy się to wszystko tak, że to on zaskoczy mnie. Od tyłu, a nie ja jego. No dobrze, spróbujmy zajrzeć. O, Jesus! Przestraszyłem się, sorry, sorry, ale kompletnie go nie zauważyłem.
No i spróbujmy go zarżnąć, chociaż nie wiem, czy mi się to uda. Ojej, ojej, to źle wygląda. Ojej, ojej, zginąłem. Powinienem był spieprzać, powinienem był za przeproszeniem uciekać. Nie wiem, chyba w złym momencie użyłem za przeproszeniem. Powinienem był uciekać, gdzie pieprz rośnie, mając te swoje mikstury szybkości w momencie, kiedy zauważyłem, że walka nie układa się po mojej myśli. A ja głupi walczyłem, cofając się jakoś niezdarnie tyłem, wpadłem jeszcze na jakąś ścianę, w ogóle porażka na całej linii. Okej, ale przynajmniej już wiemy, co daje zestaw Scouta. Tak czy inaczej, dziękuję wam za oglądanie, to było na tyle w tym odcinku Hypixel Blitz Survival Games. Pozdrawiam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie, no i oczywiście komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie i do usłyszenia przy najbliższej okazji. Cześć!